Pokój, dobro, witajcie. Czy nie w pięknej świątyni jesteśmy? Co byście sobie pomyśleli, gdybym wam powiedział, że za kilka, za kilkanaście lat z tej świątyni nie pozostanie kamień na kamieniu? Pewnie nie uwierzylibyście temu. Ale w dzisiejszej Ewangelii słyszymy właśnie takie słowa Jezusa, które wypowiada w pięknej świątyni jerozolimskiej, która jest chlubą dla narodu wybranego. I wyobraźcie sobie, że czterdzieści lat po tych słowach, które wypowiada Jezus, po tej świątyni rzeczywiście nie zostaje kamień na kamieniu. Dzisiaj w Jerozolimie mamy tylko fragment tej pradawnej świątyni, ścianę płaczu. Pan Jezus, mówiąc te słowa, bo Jego słuchacze, uczniowie zachwycają się pięknem tamtej świątyni, chce przekazać im dużo większą prawdę. Chce ich serca i myśli skierować do czegoś, co jest głęboko. Chce im pokazać, że mają zatroszczyć się o swoje wnętrze, o piękno swojego wnętrza. Dlatego, że czas ziemskiego życia jest krótki i mają być gotowi na powtórne Jego przyjście. Dlatego mają zatroszczyć się, aby ich serca były wolne od grzechu. Mają zatroszczyć się o piękno wewnętrzne. Zobaczcie, dzisiaj piękno tej świątyni, czy wtedy piękno tamtej świątyni, odsyła nas do świątyni, którą jest nasze serce, nasze wnętrze. Pan Bóg nas stworzył pięknymi i chce, byśmy to piękno z jednej strony odkrywali w sobie, a z drugiej strony zachowali je, a zachowujemy piękno w sobie, kiedy jesteśmy wolni od grzechu. Dzisiaj Pan Jezus mówi, byśmy się nie lękali tego, co trudne, ale byśmy strzegli czystości świątyni, którą jest nasze wnętrze, nasze serce.